Siemano! Tutaj Kępa Iksde. Dzisiaj omówimy wam y, temat, kto powinien wystąpić na stadionie Wrocław w dwa tysiące piętnastym roku. Już są wyniki ogłoszone. Filmik miał być wczoraj, jak jeszcze nie było wyników, ale niestety.
Ale nie wiedziałyśmy, że dzisiaj jest koniec, kurwa.
No i widzisz, wczoraj nie było internetu.
Oj, burza, kurwa. Cały taki dzisiaj ten internet zjebany. No.
Dobra, dobra, nie będziemy tak głośno, bo stara jest na dole.
Um, no.
No, dobra, no to wczoraj nie było internetu, jak chciałyśmy nagrywać, trudno, ale mamy nowy filmik, będzie niedługo wgrany.
Kurwa. Dobra. Ogłosimy, kto jest na pierwszym miejscu. Pierwsze miejsce.
Marzia.
Marzia. Marzia, gratulujemy Marzia. Brawo.
Ale powinien ktoś lepszy.
No.
Drugie miejsce.
Pedałki z One Direction.
Mają głosów dokładnie yy, dwadzieścia trzy tysiące osiemset siedemdziesiąt dziewięć.
Głupie jest, że jak się wyśle jakiegoś zajebanego es em eska za dwa złote, to można głosować bez limitu, więc jakieś faneczki.
Hmm. No. Dwieście, ym, zespół One Ok Rock, yy, OK Rock, dwa tysiące dwadzieścia jeden tysięcy sześćset siedemdziesiąt.
Dobra.
Yy, później jest
Srola na tym... Poczekaj, gdzie srola?
Srola. Czekaj. No, Srola jest Srola, ale patrz.
Srola na czwartym. Ja, <laughs> ja wiem.
Martina Stolec. Dobra. Ona ma siedemset trzydzieści, siedemset trzydzieści szesnaście głosów.
Dobra. No, o tym. Dobra, teraz mm, powiemy o tym, że jak zadacie nam pytanie na Asku, każdy dostanie po dziesięć, dziesięć, dobra, dziesięć lajków.
Pięć. Pięć było.
pięć było, dobra. To po pięć lajków dostanie każdy, kto nam zada pytanie na Asku. Dowolne pytanie i wtedy, jak będzie dziesięć pytań, to od was, to mm, nagramy odpowiedź.
Jeśli zadacie szybko te pytania, to dostaniecie po dziesięć.
No. No. No to teraz mamy już ten. Ile mamy tych pytań już?
Um, daleko, daleko, y, mamy sześć pytań. Dobra, jeszcze takie informacje szybkie, bo szukamy czegoś jeszcze. Teraz w tablecie. Y, pomaga nam jedna koleżanka. Dobra. Ym, no. Y, ogólnie jest jeszcze wczoraj nagrany filmik. Będzie lepszy sprzęt może. Będziemy montowali. Y, będziemy
Nagrałyśmy go w sklepie.
w sklepie. Y, ale nie powiemy wam na razie o czym jest, bo będzie gdzieś może za miesiąc dopiero. Ten filmik ze względów na problemy z różnymi rzeczami. Y, powiem wam jedynie, że się zapowiada fajnie. Y, dobra. Następną osobą Be- dla Beki Conchita.
Conchita!
Mmm, Conchita.
Mmm, Conchita!
dziewięćdziesiąt siedem głosów. Nie dziwię się.
No.
Ym, tak, y, Conchita ma dziewięćdziesiąt siedem głosów.
Ym,
A tu pisze chyba ile na nie jest. Tutaj jest, a nie, to jest...
nie, ona jest na sto pięćdziesiątym miejscu, Conchita.
No.
Pokażmy.
Conchita.
Teraz się włączę.
Kurw.
Czekaj, czekaj, zdjęcie na ko-, kon-, o. Conchita.
Conchita.
Teraz weźmy sobie tu Conchitę na środek do dalszych przemówień. Ym, tak. Kur-, dobra, siądźmy. Ym, jest tu Conchita, macie Conchitę, my jesteśmy. No, a więc tak, y, pogłaszczmy Conchitę i zakończmy to. Y, jeszcze powtarzam, pięć lajków za pytanie. Albo dziesięć.
Pięć. A jak szybko zadacie, to dziesięć, kurwa.
No, macie tu Conchitkę, pogłaszczmy Conchitę. Mm.
Mm, dobra, pa.
No pa, tu była Kępa, subskrybujcie, komentujcie, oceniajcie i zapraszamy do naszych innych fenomenalnych filmików. pięć albo dziesięć.
Pięć albo dziesięć lajków. Dziesięć. Dobra, dziesięć. Zadajcie pytanie nam.
Hejt też.
Ale ty też.
Siema! I krz- motywujący krzyk na koniec.
Uuu!